Cześć widzowie, witajcie w kolejnym odcinku na moim kanale. W dzisiejszym odcinku gramy sobie w Astrometikę. Gra, która wyszła mm, no praktycznie dzisiaj, więc bardzo kreatywna nazwa. Jestem z siebie dumny. Okej. Mamy intro. Jakieś takie podstawowe. Bardzo podstawowe. Mamy statek, który jest zniszczony. I mamy jakąś kapsułę, która ucieka. Okej. Mamy, mamy intro. Dobrze, mamy tutaj use jump, use jetpack, move up, sprint, use jetpack. Dobra, jakieś podstawowe kontrolsy. I mamy interakty. My log, emergency entries, final a new hope. Y, czy jest tu Polish w tej grze? Okej, znalazłem. Mamy język polski. Dobrze, yy, udało mi się otworzyć, jestem na zewnątrz, minął już tydzień od Explore. Dobra, mamy tu jakiś... Wracając, mamy terminal, nie mamy żadnych sygnałów. No i chyba pora już, nie? Wyjść. A tu coś mamy? Mamy zbiornik tlenu, apteczkę. Tutaj mamy kosmicznego burgera i wodę. To się przyda na pewno. Tutaj mamy transformator danych, baterię, apteczkę, jetpack. Nie, to jest jetpack. Yy, mamy narzędzie skanera, złomiarza, kapsułę tlenową. Myślę, że to jest pierwsze, co będziemy robić. To, to i to. Dobra, to są nasze najważniejsze rzeczy na obecną chwilę. I jesteśmy. Wow. Okej, widzę, że... No, lekka kraksa bym powiedział, lekka kraksa. Wracając, yy, mamy kosmos. W sumie czego mogłem się spodziewać, przecież to Astrometica. Astro, kosmos. Yy, dobrze, zbieramy pierwsze materiały. Przypomina mi to coś jak Subnautikę, tylko w kosmosie, nie? Podobne. Rozbijasz się statkiem, yy, przeżywasz jako jedyny i spotykasz po drodze bazy. Tam już coś widzę i tam jest pierwszy sygnał, więc to jest dosłownie Subnautica, ale w kosmosie. To jest to samo lore, tylko że tu się nie rozbijamy Aurorą, tylko jakimś... No, a tu macie nazwę tego statku. Dobrze, zbieramy najważniejsze materiały, nie uciek tlen. O nie. A, jeszcze dwadzieścia cztery sekundy to nie jest źle. No, stać mnie na jetpack, chyba, chyba. Stać mnie na jetpack, czy nie stać mnie na jetpack? Stać. Idealnie. Pierwsza rzecz, jetpack, zaliczony, super. Ubieramy. Dobrze, kolejną rzeczą będzie nam... Uuu! I co można robić?
A no tak, dobra. Nie zmieniło się to. Okej, poza tym, że chyba jest trochę więcej punktów. Okej, dobrze. Wracając. Yy... O! I szybciej się regeneruje niż kiedyś. On dobrze. Można powiedzieć, że jestem fanem nowej tej gry jak z Subnautiki trochę. Wiesz, odkąd ją <laughs> zobaczyłem, to znaczy... W sensie to jest jedyna gra na obecną chwilę, którą mogą nagrywać, bo skończyły mi się pomysły. Bo no wiecie, tak to jest, że się pomysły kończą na gry, nagrywanie w ogóle, czegokolwiek. Powiem, że jestem zły trochę, bo wstawiłem ankietę i do tej pory jak na razie jedna osoba na nią odpowiedziała. Więc jak to oglądasz, to odpowiedz na ankietę, <laughs> która jest na społeczności. Bo trochę to przykre, że dwieście osób mnie subskrybuje, a tylko jedna odpowiedziała na ankietę, nie? Trochę to przykre. Dobrze, yy, złomiarz. Zakładam, że tym będziemy mogli wydobywać tamte skrzynki. Tego w prologu nie było. Albo a chyba to w demo było, nie wiem. Rozwalamy to. Bogacy. Kaniny jak na razie mi jest. Dobrze. Yy, a ciekawe właśnie się zmieniło, bo pamiętam w prologu, że prologu i z demo, że była mała, a, mała, małe miejsca było dostępne. W demo, jeśli dobrze pamiętam, w ogóle, w ogóle chyba pojawił skanera. Nie, w demo był skaner. Dobrze, yy, nie interesuje nas co. Interesuje nas zrobienie tego, czyli dwóch przewodów miedzianych i kwarcu. To coś wygląda, jakby to mógłby być kwarc. Użyj narzędzia Where kwarc? Gdzie jest kwarc? O, widzę! I dwa. Mamy to. Nie wiem, po co mi dwa były. Jeden. Dobrze, teraz nie będziemy zdychać z tlenu. Kolejna część to bateryjka i część elektroniczna. Nie powiem, że prosto się tutaj... Strasznie prosto się zdobywa te wszystkie rzeczy. Ale zapewne później będzie ciężej. Ale i tak ten jetpack, szczerze, to jest po prostu piękna rzecz. Jakby w Subnautice czegoś takiego, pamiętacie, nie było. Yy, a tutaj jest. No i faktycznie tam w Subnautice w sumie masz płetwy. Coś dzięki czemu się szybciej przemieszczać. I ogólnie w Subnautice szybciej pływasz. Ale to też dobrze, że wprowadzili coś takiego, bo czegoś takiego nie było, to huu. Yy, mamy wydobywcę tak zwanego. I dobra, no to jak mamy te rzeczy, to sobie gdzieś polećmy dalej. Skoro jesteśmy już w takie rzeczy wzbogaceni, to można sobie polecieć dalej. O! Tutaj się ten licznik baguje. Nowy sygnał jest dostępny w terminalu. Zauważyłem właśnie, że widzę rozbitą kap... Tak wolno? Co jest? Ej, to ten jet, jet, to jakby nie było tego jetpacka, to serio. Wow.
Nie wiedziałem, że to takie wolne. Dobrze, pamiętajcie, jak zakupicie kiedyś tą grę, to pamiętajcie, że pierwsze co robicie to jetpack, bo się nie będziecie mogli przemieszczać. Szukaj płynu. Płyny y, mam, mam. Y, napiję się nawet tych płynów. Kolejne mamy zniszczone. Chipset. Nowa część, ta odblokowana. Dobra, lepiej y, tam do tej kapsuły, czy tam do czegoś, bo no, lecimy tutaj. Idealnie. Y, nie, zaraz mi się tlen skończy. Nie, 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 nie. Poziom tlenu niski. Dobrze. Skanera potrzebujemy. Nie, my nie mamy jeszcze skanera. Aha, dobrze. Zapisy tu mamy jakieś. I ja go znalazłem. Także super. Dobrze, słuchajcie. Mamy minerały. Okej. O, mamy ciało. Ta gra jest zaawansowana. Jak grałem w demo, to tego tu nie było. Dobrze. Mamy, przeczytaj log. Kolejny log. Ło, on jest długi. To jak chcecie się przeczytać, to sobie zapauzujcie film, to sobie możecie przeczytać. Dobrze, wracając. Mamy tutaj kwarc, organiczne jakieś, o, paczka tkaniny nam niepotrzebna. I piec. Piec! Uuu, tego w demo nie było. Yy, także widzę, że bez skanera tutaj nic innego nie zrobimy prakty- praktycznie. Yy, nie ma tutaj żadnych na obecną chwilę rzeczy. I jest tu mega pusto. Tam są kolejne jakieś że, bazy, ale tam już raczej nie ten. Nie dolecę na obecną chwilę. Możemy się wrócić do naszej bazy i zrobić sobie... Szczególnie to chcę zrobić ten. Skaner. Tak. Skaner. Skaner. Ała! Ej, co jest? Co? To dopracowana ta gra. Jak wlecisz z prędkością światła w coś, to nie dostajesz zero damage'a. Dostajesz damage, ale nie dostajesz, dostajesz, nie dostajesz. Nieważne. Mm. To cacuszko nam jest potrzebne. Do tego cacuszka potrzebny nam jest transformator danych i bateria. Transform, transformator danych robi się w części elektronicznej, a baterię robi się z przewodu miedzianego i węgla. Where węgiel. Tam jest. Nie! Co to ucieka? Ej, realistyczne. I da się tym wydobywać. Ale fajne. I ci się zbiera do ekwipunku od razu. Super. W prologu tak nie było. Okej, yy, mamy... Kurde, nieraz nie mamy kwarcu. Ym, tu gdzieś widziałem kwarc. Do takiego. Przepalony pakiet minerałów. Bogactwo. Bogactwo. Mm, gdzie jest kwarc?
Where Jestem ciekawy ile... osiemdziesiąt osiem procent. Ej, dobra, to dużo to zadaje. Ej, to to się opłaca, nie marnujemy baterii. Może i to mało jednak zadaje, nie aż tak dużo jak tamten, ale patrzcie, nie marnujemy baterii. Jesteśmy eko. Chyba dobrze. To jest eko, czy nie? W sumie to nie wiem, bo bateria też jest... Yy, plecak by nam się przydał, ale nie mamy srebra, więc kij. Yy, lecimy tam. Mamy jedzenie jeszcze na spokojnie, na start. I jesteśmy. Uuu, da się... O! Uuu, uuu, o, ale, ale razi. Nie mogę tego wziąć? Razi strasznie. Jak to się skanuje? O, prawym. Dobra, ja nieprzyzwyczajony. Jak to prawym? To ja pan Subnautica jestem lewym tylko. Skrzynka naścienna. Ale to szybko schodzi. O cię panie. Ja teraz skanuję bazę, zakładam, tak. To jest stacja ulepszeń. Skanujemy. Uuu, a tu skrzyneczka jest. A ja jej nie widziałem wcześniej. A to dlaczego tak? Wcześniej skrzyneczka była. Czemu ja jej nie widziałem? Super. Mm, lecimy dalej. Co tu jeszcze się skanuje? Teraz to nawet nie wiem, co ja skanuję. Okrągłe pomieszczenie bazy. A, bo to dwa na trzy. Okej. Bateria mi się skończy, ale mogę przełożyć. Mamy coś jeszcze do zeskanowania? Tak, tu piec jeszcze był. Mamy piecyk. Zakładam, że okna też mogę zeskanować. U, nie mogę. Aha, i to jeden na dwa! Ale skam. Dobra, <laughs> wkurzyłem się. Jak to jeden na dwa? To wszystkie. Mm, tu mamy jakieś badziewie. Mm, wyjdźmy sobie. Co się stało? Wiem, że się zbagowała gra. To nawet nie wiem, czy to było tak. Dobrze, na obecną chwilę yy, mamy kolejne zadanie, zbudowanie sobie... Mm, zbudowanie sobie y, bazy naszej. I teraz pytanie, czy robimy bazę y, blisko gdzieś tutaj, czy robimy bazę bardziej dalej? Nie no, tutaj gdzie, gdzieś tu, gdzieś blisko, przecież jest lepszy dostęp do materiałów, nie? Lodu, potrzebujemy lodu. Dawać mi lodu. A czemu te kapsuły wyglądają inaczej, moja wygląda inaczej? Nie rozumiem, a to nie powinno być takie same przypadkiem? Ten. Przecież skoro to też jest kapsuła ratunkowa, to powinna wyglądać jak moja. Chyba że ja byłem kapitanem i oczywiście ja, mam bardziej, ja byłem bardziej luksusowy niż inni. Tam walić ludzi! Kapitan musi przeżyć. Ich to tam... Nie, tam, super. Ym, także tak, woda. E, a, dobra, tu jest wow. I okej, jak się robi skaner narzędzi budowania? Bateria i... Dobra, mamy yy, skaner. Znaczy skaner, matko. Narzędzie budowania. Zbagowałem animację. O, i, i mogę dekonstruktować! Ale fajen, ale fajen. Zarąbisten, naprawdę. Ciekawe, co tam na górze jest. Nie ma nic.
Coś tam się nie, chyba, chyba nie gra, tak to nie powinno być. Okej, mamy. Co teraz? Jak tego się używa? O, prawym, dobrze. Śluza powietrzna bazy, yy, korytarz i pomieszczenie. Ej, a przypadkiem ja nie miałem do tego tego? A, bo tamte było okrągłe. To jest kwadratowe. Dobrze, to już rozumiem. No, jakieś takie badziewia. Modyfikacje. Użytkownik terminala. Zakładam, że jak ukradnę stąd, to będę miał materiały chyba. Nie, nie wiem. Yy, monitor wiadomości. Zakładam, że jak go zdekonstruuję, to będę miał materiały. Tak to powinno działać, tak? Nie można zniszczyć. To na grzyba! Tu jest, żeby zdekonstruować, skoro nie można tego zniszczyć. No dobrze, to jest głupie, tak nie powinno być. Okej, nie można tego ukraść, nie można być złodziejem, a szkoda. Co? Uuu, pod enterem jest kon- konsola. Logi, co tu mamy? Logi, wiadomości, schema, markery? Markery. Zbędny moduł magazynowania paczek. Zakładam, że to jest coś jak taki jakiś ekwipunek przenośny. Jak w Satisfactory trochę. To tak powinno być. Dobrze. Yy, kolejne. Wyjście awaryjne, logi, schematy, fabrykator. Aha! A, dobra, to fajne. Dobra, czego potrzebujemy? Cztery sztabki żelaza i części elektroniczne. Cztery sztabencje żelaza. No to potrzebujemy żelazicho. I jak się szybko niszczy tym żelazicho? Jest stowa, jest osiemdziesiąt. No to dwadzieścia na jedno uderzenie, to dużo. A wiecie, ile ja bym baterii na tym zmarnował? Jestem oszczędny. To bardzo. Jak to się nie niszczy. Nawet jakby się miało niszczyć, to stanie jak ja nie mogę. A tutaj trzeba baterię. Wiem, że może tak się nie powinno robić, ale jak to jest w grze, to trzeba... Ała. Dobrze. Ym, sztabeczka, sztabeczka. Dużo sztabeczek. No, ym, Okej. Okay. Ym, dużo robimy w tym pierwszym odcinku, by the way. Okej. Śluza. I śluzę postawimy se tutaj. Sygnalizator. I zakładam, że tu nie powinno być... Jest tlen, jak nie ma prądu. Okej. To, to kosmos, nie? To tron tu tron. Tlen tu się powinien yy, wytwarzać, jak będzie prąd. Dobra, trochę niedopracowanie. To nie jest na, na bardziej realistyczny survival. Mm, dobra, potrzebujemy korytarz, przewód miedziany. To nam bardziej jest potrzebne szczerze niż to. Ale to nam też będzie potrzebne, bo na tym będziemy mogli postawić sobie nasze generatory mocy. To to i to nam jest potrzebne. Przypnijmy sobie. Dobrze. Yy, miedź. A miedź jak się szybko niszczy? Bo pamiętam, że w demo się wolno niszczyła tym. No! I się wolno niszczy. Niedobrze. Bardzo. Żelazicho. Żelazicho. Po trzydziestu minutach. Żelazicho. Miedzicho.
Żelazicho. Idealnie. Powinno wszystko być. Raz, dwa, trzy. A to dlaczego, tak? A to dlaczego? Się czuję oszukany. Dlaczego trzy? Dobrze, nafarmijmy miedzi. Super. Teraz potrzebna nam będzie dużo żelazicha. Żelazi, żelazicho. Trzy, dwa. Żelazicho. Trzy. I na wszelki wypadek jeszcze jedna miedź. Idealnie. Co? Jak to jest pełen? Niemożliwe. A jednak możliwe. Okej. Jesteśmy w bazie. Przewód miedziany mamy. Sztabki sobie jedną doróbmy. Mamy trzy teraz te sztabki. Jeden miedziany i ten. Idealnie. Wszystko mamy. To, co potrzebne. To, to co potrzebne nam było, to mamy. No nie mam tego. Ale skam. Nie mam y, tych płyt. Dobra, szybko, szybko, bo czas się nam kończy. Idealnie. Dobrze, a więc jako, że yy, na tyle to dzisiaj będzie. Yy, w sensie chodzi mi o to, że już mi się kończy czas. Yy, mamy podstawową bazę. W następnym odcinku, który pojawi się jutro o godzinie gdzieś osiemnastej, dziewiętnastej, może wcześniej. Yy, no, będziemy rozbudować sobie tą bazę i skupiać się na dalszych zadaniach naszych. Dziękuję za oglądanie, życzę miłego dnia, wieczoru. Zależy kiedy to oglądacie. Do zobaczenia w kolejnych odcinkach. A ja idę, idę się zająć moimi sprawami. Nara.